Państwa serdecznie witam na konferencji prasowej zorganizowanej przez kluby radnych Nasze Świecie Razem i Prawo i Sprawiedliwość. Drodzy Państwo, dzisiejsza konferencja została zwołana ze względu na sytuację naszym zdaniem bez precedensu w historii działalności Rady Miejskiej w Świeciu, w historii demokracji w Świeciu, świecia. W dniu jutrzejszym odbędzie się sesja Rady Miejskiej, w trakcie której będziemy procedować nad zmianą statutu gminy Świecie. I ta zmiana statutu, którą negujemy, odnosi się do ograniczenia prawa radnego, do wypowiedzi radnego do dwóch razy w odniesieniu do jednego punktu porządku obrad. W naszym przekonaniu chodzi tutaj o zdecydowane, zdecydowane ograniczenie aktywności i działalności radnych, którzy są spoza koalicji Obywatelskiego Porozumienia Samorządowego i Platformy Obywatelskiej. Uważamy, że stoi to w oczywistej sprzeczności z merytoryczną debatą, którą do tej pory staraliśmy się prowadzić, a która chroniła słabe, merytorycznie nieprzygotowane i często niedopracowane projekty uchwał przed wprowadzeniem ich do obrotu prawnego. Proszę Państwa, takie działania jak nieudzielanie głosu radnym w trakcie sesji, czy też wprowadzenie tej zmiany, o której mówimy, jest, jest również w naszym przekonaniu wyrazem braku szacunku opcji rządzącej, koalicji rządzącej wobec nas, pozostałych radnych, którzy przygotowujemy się na sesję, którzy poświęcamy swój własny czas i chcemy zabierać głos w trakcie sesji Rady Miejskiej, bo to ta sesja, naszym zdaniem, jest czasem, kiedy powinniśmy debatować, powinniśmy przygotowywać e, swoje stanowiska, powinniśmy się spierać i powinniśmy przede wszystkim siebie słuchać. I proszę Państwa, ten brak szacunku jest niejako odzwierciedleniem tego, że po prostu nie chcemy być słuchani. A w moim przekonaniu jest to jeden z głównych problemów dzisiejszej demokracji w całym naszym kraju, że nie chcemy siebie słuchać. A to właśnie chęć słuchania, chęć otwarcia się na argumentację i na sposób patrzenia być może przeciwnika politycznego, być może przeciwnika światopoglądowego, może być początkiem do tego, żeby budować coś dobrego. I chcemy w, w trakcie tej konferencji wyraźnie zaprotestować przeciwko takiemu podejściu, które ma nas pozbawić prawa do wypowiedzi i które jest wyrazem braku chęci słuchania naszych argumentów. Szanowni Państwo, to nie jest tak, że my nie wychodziliśmy naprzeciw.
Proponowaliśmy zmianę w tym zakresie. Zmiana ta miała polegać na tym, że chcieliśmy wprowadzić ograniczenia nie ilościowe, a czasowe do wypowiedzi konkretnego radnego. Natomiast ta nasza propozycja została przez komisję odrzucona. Proszę Państwa, ograniczenie ilościowe w dyskusji nie będzie dobrym rozwiązaniem, dlatego że jeżeli dany radny wypowie się w trakcie sesji dwukrotnie, a później pojawi się jakiś inny kontekst, inna wypowiedź, która może wnieść jakieś inne światło nad dyskusją w danym projekcie uchwały, co zresztą niejednokrotnie już miało miejsce, to radny, który być może jest merytorycznie przygotowany i legitymowany do tego, żeby się wypowiedzieć w tej materii, nie będzie się mógł wypowiedzieć tylko dlatego, że wyliczenia arytmetyczne zabraniają mu zabrać ponownie głos. Dlatego, proszę Państwa, to podejście w naszym przekonaniu pozbawi szans społeczność Świecia do tego, aby projekty prawne i akty prawne, które będziemy podejmować na pierwszym piętrze tego budynku, żeby miały właściwy standard, żeby miały właściwe brzmienie i żeby mógł, mogły służyć. A przede wszystkim takie rozwiązanie będzie pozbawiać nas, radnych, prawa do wykonywania mandatu. Mandatu, którego nie powierzyła nam koalicja rządząca, ale powierzyli nam go mieszkańcy, powierzyła nam społeczność Świecia, którzy na, która nas wybrała. Poproszę teraz o zabranie głosu pana przewodniczącego Dariusza Woźniaka.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, sam fakt, że tutaj stoimy jako w zasadzie trzy siły polityczne, bo Prawo i Sprawiedliwość, Nasze Świecie i Razem dla Świecia, różnimy się mocno poglądami, światopoglądem, spojrzeniem na różne sprawy, ale w tym momencie jesteśmy na tyle zdeterminowani, że stanęliśmy tutaj wszyscy przed Państwem, bo łączy nas, proszę Państwa, jedno. Walczymy o, o bardzo ważną sprawę. Walczymy o swobodę wypowiedzi i o swobodę wykonywania mandatu przez radnego. W naszym przekonaniu, proszę Państwa, to rozwiązanie jest przede wszystkim nielegalne. Jest niezgodne z konstytucją, z artykułem siódmym Konstytucji, który mówi, że organy publiczne podejmują decyzje na podstawie prawa i w granicach prawa, a żaden przepis prawa nie pozwala na ograniczenie swobody wykonywania mandatu radnego. Po drugie, jest to niezgodne z Europejską Kartą Samorządu Terytorialnego, również z artykułem siódmym, gdzie tam się mówi, że osoby właśnie wybrane, mające mandat publiczny, że nie można im ograniczyć wykonywania tego mandatu. Czyli po, po pierwsze jest to rozwiązanie nielegalne. Po drugie, równie ważne to jest to, że poprzez ograniczenie ilości wypowiedzi radnych, decyzje, jakie będzie podejmowała radna, po prostu będą gorsze jakościowo dla naszych mieszkańców.
Dlaczego będą gorsze jakościowo dla naszych mieszkańców? Dlatego, że nie będzie można przeprowadzić pełnej dyskusji, nie będzie można wyłuszczyć tematu. Dlatego tutaj, będąc z panem Tomaszem w Komisji Statutowej, wychodząc naprzeciw niejako propozycji Koalicji Obywatelskiego, Porozumienia Samorządowego i Platformy Obywatelskiej, zaproponowaliśmy możliwość ograniczenia czasowego, jeżeli już tak męczą nas te sesje. Niestety nie zostało to przyjęte. To ograniczenie ilościowe jest bardzo złym rozwiązaniem. Pan Tomasz już argumentował, dlaczego jest to bardzo złe rozwiązanie, ponieważ nie ma właśnie możliwości nawet w trybie ad vocem za trzecim razem podać jakiś dodatkowy argument, który no, pozwoliłby na lepsze procedowanie nad sprawą. Zarzuca się nam, że nie pracujemy na przykład na komisjach. Ostatnio przykład z Komisji Oświaty, proszę Państwa, wniosłem do porządku obrad Komisji Oświaty punkt projektu uchwały, które przygotowało Nasze Świecie Razem, czyli wprowadzenie w Świeciu karty dla osoby niepełnosprawnej, i komisja przegłosowała mnie i nie procedowaliśmy. Nie miałem możliwości dyskutować jako projektodawca, przedstawić na komisji tego projektu uchwały zgodnie ze statutem. Więc jeżeli nie na komisjach, nie na sesji, to co mamy dyskutować tutaj za pośrednictwem mediów, za pośrednictwem sądów? To przecież nie o to chodzi. Dlatego chcielibyśmy jeszcze raz zwrócić uwagę, jest z nami pan przewodniczący, i poprosić o jakąś refleksję, żeby zrobić ten krok do tyłu, panie Jerzy, żebyśmy spotkali się. Mamy cztery lata jeszcze tutaj pracy dla dobra mieszkańców. Także dziękuję.
Można jeszcze parę słów? <clears throat> Szanowni Państwo, yy, chodzi o zapisy statutu. Ja chciałem przypomnieć, że statut, który obecnie obowiązuje, został uchwalony pod koniec kadencji poprzedniej Rady, to jest jesień dwa tysiące osiemnastego roku. Zmiany przepisów ustawy o samorządzie gminnym spowodowały, że takie zmiany musieliśmy dokonać. Byliśmy jednym z pierwszych samorządów w województwie kujawsko-pomorskim, który taki statut opracowało. Na naszej podstawie to inne samorządy brały przykład, jak statut powinien być, jak powinien wyglądać, jakie zapisy powinny być. I proszę zauważyć, że w poprzedniej kadencji też, mimo przecież różnic, mimo tego, że dwudziestu jeden radnych, tak jak teraz było, przyjęliśmy jednogłośnie. Brali udział w przygotowaniu, opracowaniu tego statutu ze wszystkich klubów, które były wówczas w Radzie Miejskiej. Nie było żadnych uwag i problemów. Jestem czwartą kadencję. Przez trzynaście lat nikomu do głowy nie wpadło, żeby ograniczyć prawa radnych co do ilości ich wystąpień. Nie spodziewałem się osobiście, że to też czekam takiej chwili, jaka jest dzisiaj. Dziękuję.
Gwoli podsumowania, Szanowni Państwo, jeszcze chciałbym tylko dodać, że mamy i są możliwości proceduralne, jeżeli sesja ma się wydłużyć i, i ta sesja ma trwać dłużej, widzimy, co się dzieje. Przecież nie musimy wszystkich projektów uchwał debatować w trakcie jednego dnia. Sesja może być podzielona i możemy podzielić tą sesję na kilka dni. Dlatego, proszę Państwa, też na to zwracamy uwagę, że ograniczenie ilości i merytorycznych wypowiedzi nie będzie służyło temu, bo możemy to zachować i podzielić czasowo, gdzie, gdzie po prostu nie będzie to jakimś maratonem, tak jak w przypadku tej sesji czerwcowej, która gdzieś tam na którymś z portali została podana jako przykład, chociaż, chociaż jedyny tak naprawdę. Ale jeżeli widzimy, że coś takiego się dzieje, no to przecież możemy przerwać sesję i kontynuować ją w innym dniu, tak żeby, żeby te projekty uchwał zostały merytorycznie i, i właściwie omówione, przepracowane i przedyskutowane. Nie wiem, czy ktoś z Państwa...
Ja jeszcze dodam, panie Tomaszu, jutro mamy sesję, oczywiście zapraszamy państwa na tą sesję. W porządku obrad jest chyba piętnaście punktów, w tym sprawozdanie półroczne z wykonania budżetu, gdzie inwestycje są wykonane tylko w siedmiu procentach, więc no, chcielibyśmy na ten temat dyskutować. To, to nie nasza wina jest, że po prostu w zasadzie w lipcu była to sesja nadzwyczajna, w sierpniu nie było, więc trzy miesiące nie było tych sesji, więc trochę spraw się nazbierało. Myślę, że można inaczej organizować pracę Rady. Te sesje mogą być częściej, przynajmniej raz w miesiącu, to wówczas nie byłby taki napakowany materiał i jutro znowu będzie problem, nawet jak bardzo będziemy mocno się ograniczać, to przy tylu punktach ta sesja pewnie skończy się znowu o dwudziestej.
Dokładnie. Czy ktoś z Państwa jeszcze by chciał zabrać głos?
Czy my możemy poprosić e, pana przewodniczącego, żeby może odniósł się do tych
O komentarz? No.
I ja oczywiście się mogę odnieść, tylko pan dziennikarz do mnie dzwonił, żebym po konferencji prasowej udzielił głosu, więc czekam, że się zakończy konferencja i, i czekam na tego pana dziennikarza, który do mnie dzwonił.
zarzutów?
To to był w T V P PiS.
Któż to? Aha.
Z T V P telewizji.
Z T V P. To jeszcze telewizja jedzie dopiero.
No to właśnie, no a jak teraz mogę, no to bardzo
Jeszcze nie.
No,
proszę.
Bardzo proszę.
bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, pan wiceprzewodniczący Rady Tomasz Szamocki mówił na wstępie o demokracji. Więc jeżeli chodzi o demokrację, to ta uchwała odnośnie statutu nie została jeszcze podjęta. Oczywiście Koalicja Obywatelska i Obywatelskie Porozumienie Samorządowe mają w demokratycznych wyborach mandat i na podstawie tego mandatu w Radzie, który otrzymali od mieszkańców, będziemy jutro głosować ten statut. Ale uważam, że Jak się mówi o kneblowaniu ust radnym, to jest nieprawda. To jest wielka nieprawda i się dziwię, że takie wielkie halo jest, jeżeli się mówi o zabraniu głosu na danej uchwale, nie na sesji, tylko w danym punkcie, czyli w danym punkcie projektu czy uchwały na sesji, dwa razy, w tym raz ad voce, uważam, że to jest wystarczająca ilość zabierania głosu. Można sobie przygotować wypowiedź i wystarczy jedna wypowiedź, jak każdy z radnych, bo to nie dotyczy tylko opozycji, to dotyczy wszystkich radnych. Także, żeby ktoś nie myślał, że to kneblowanie dotyczy tylko opozycji, bo tak to państwo przedstawiacie. I to
Wszystkich dotyczy kneblowanie.
Wszystkich.
Wszystkich
wszystkich, wszystkich.
Wszystkich, tak.
kneblowanie, wszystkich dotyczy.
Nie, kneblowanie, nie, bo to jest tak.
No przecież powiedział pan przewodniczący, że kneblowanie nie dotyczy tylko opozycji, tylko wszystkich.
Nie, bo to wy. Ale proszę, ja naprawdę panu nie przeszkadzałem, jak pan mówił.
Proszę bardzo.
No i kneblowanie to używa cały czas pan radny Woźniak. A ja to, no i
Potwierdzam, potwierdzam,
Wszystkich.
dlatego ja to wspomniałem o tym.
tak.
Dlatego naprawdę prosiłbym o szacunek dla wszystkich radnych, nie tylko dla, dla opozycji, bo to naprawdę nie jest poważne. Artykuł dwadzieścia punkt szósty zobowiązuje przewodniczącego do wprowadzenia na każdej sesji jednego punktu klubu radnych, obojętnie jakiego klubu, ale jednego klubu na każdej sesji. Więc każdy klub ma prawo złożyć projekt uchwały i możemy nad tym projektem debatować. I to nie ma tego, że ktoś nie, nie wprowadzi. Ja jestem zobowiązany i wprowadzam jako przewodniczący. I dlatego nie można mówić, że się komuś zamyka usta i, i nie udziela głosu. To na razie tyle jak
Ja bym chciał się odnieść do tej ostatniej wypowiedzi pana przewodniczącego, bo to rzeczywiście w statucie jest taki zapis, że każdy klub ma prawo wnieść, w statucie też, że każdy klub ma prawo wnieść do porządku obrad jeden punkt.
w ustawie. W ustawie też.
I ja teraz powiem państwu, jak procedowany jest obecnie, obecnie uchwała, którą wniosło Nasze Świecie Razem. dwudziestego ósmego sierpnia klub Nasze Świecie Razem przygotował projekt uchwały w, prawie, w sprawie wprowadzenia w Świeciu karty dla rodziny z osobą niepełnosprawną. Miesiąc temu. Na siedem dni przed sesją radni otrzymali materiały, oczywiście z tą naszą uchwałą również i z negatywną opinią pana burmistrza, do której oczywiście miał prawo. Z tej opinii wynikały cztery uwagi. Na komisji po analizie na klubie zgodziliśmy się z wszystkimi czterema Uwagami, jakie zgłosił pan burmistrz, i przedstawiliśmy korektę tego projektu uchwały. To było wczoraj, czyli na dwa dni przed sesją. I na tejże komisji dostaliśmy kolejnych trzynaście uwag od radcy prawnego do, dotyczącego tego projektu uchwały. Yy, czyli jak wygląda to procedowanie? To po pierwsze. Po drugie, zadałem pytanie panu wiceburmistrzowi, czy to już jest zamknięta lista tych uwag i czy będą kolejne uwagi. Nie wyklucza tego, że będą kolejne uwagi. Więc zmierzam do tego. Zapis w statucie oczywiście jest. Pozwala on klubom składać projekty uchwał. Natomiast na moje to jest taki troszeczkę fikcyjny i fasadowy zapis. Tak, możemy złożyć, no ale co z tego? Możecie nas, panie Jerzy, przegłosować. Nie mam pretensji. Różnimy się. Uszanujmy to, że możemy się różnić i mieć inne zdanie, ale pracujmy demokratycznie, zgodnie z pewnymi zasadami, bo przyznacie państwo, że ta procedura, którą przed chwilą omówiłem, pracowania nad jakże ważną uchwałą wprowadzającą kartę dla osoby z osobą, dla rodziny z osobą niepełnosprawną, no, no nie wygląda najlepiej, bo już w zasadzie po wszystkich komisjach jesteśmy, a być może jeszcze jakieś uwagi będą, ja tego nie wiem, więc no, no nie zgadzam się z takim sposobem procedowania. I to jest jakby kolejny y, kamyczek do tego ogródka, o którym mówiliśmy na początku, czyli ograniczenie liczby wypowiedzi do dwóch, takie traktowanie nas, którzy przygotowujemy się i przedstawiamy projekty uchwał, nie udziela, nie udzielanie głosu na komisji. No więc no, i jeszcze ta uchwała jest w tym piętnastym, ostatnim punkcie, gdzie pewnie będziemy o dwudziestej na ten temat dyskutować.
piętnaście.
To nam się, proszę Państwa, nie podoba.
Szanowni Państwo, o procedowaniu tej uchwały jeszcze dwa zdania dodam. Jest nie w porządku, że na dwa dni przed sesją otrzymujemy opinię radcy prawnego. O ile otrzymaliśmy na siedem dni przed sesją opinię burmistrza, zareagowaliśmy i wnieśliśmy autopoprawki. Natomiast dawanie nam na dwa dni przed sesją trzynastu poprawek pana radcy prawnego, kiedy już odbyły się wszystkie posiedzenia komisji, jest nie fair. Tak nie powinno być. Jeżeli miesiąc wcześniej dajemy projekt uchwały, prawnik miał czas przygotować i tak jak mówi ustawa i statut, na siedem dni przed terminem sesji dać wszystkie materiały. Tego nie zrobiono.
Ja będę dzisiaj pracował całą noc i poprawię tą uchwałę, w zasadzie znowu wyciągając rękę, panie Adamie, bo w klubie tego nie uzgadnialiśmy. Myślę, że się z wszystkim zgodzimy, z wszystkimi trzynastoma punktami i na jutro przepraszam innych radnych, że dostaną to w takim trybie, dostaną poprawioną uchwałę, no ale w takim trybie ją przekazuję, bo wczoraj dopiero wpłynęły uwagi od pana, pana radcy prawnego, więc na jutro przygotuję tą poprawkę. Chyba że będą znowu kolejne uchwały, tego nie, uwagi, tego nie wiem.
Ja chciałbym się odnieść może Do pana radnego Woźniaka, który mówi, że na komisji nie chcieli wprowadzić radni na komisji oświaty, tak?
Tak, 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 panie
Tego punktu. Uważam, że po to są problemowe komisje, że każda, każda komisja zajmuje się tematem, który sobie wybiera z, da, z danej sesji. W związku z tym, jeżeli komisja prawa powinna się tym zająć, to na pewno się zajęła. Jeżeli na komisji y, Gospodarki Przestrzennej Ochrony Środowiska wprowadziliście to, to dobrze. Jeżeli na komisji y, finansowej tak wprowadziliśmy, nie było problemów, ale to nie musi każda komisja na tym obradować.
Finansowej razem wprowadziliśmy, tak, tak, tak.
I na komisjach można sobie rozmawiać i zabierać prac, e, głos do woli i tu na pewno nikt nikomu nie przeszkadza. Przynajmniej tak uważam, bo tak jest na naszej komisji. I naprawdę praca powinna radnych odbywać się na komisjach, a nie na sesji.
No właśnie miała się odbyć na Komisji Oświaty.
Tak jest w całej Polsce, tak jest we wszystkich samorządach.
No.
Mało tego, tak jest w Sejmie. Bo tu ja słyszałem głosy z komisji y, statutowej, że nie róbmy Sejmu w świecie. Owszem, nie róbmy Sejmu w świecie, ale jak się w Sejmie odbywa? Ograniczenia czasowe, ilościowe, w ogóle bez pytań, bez odpowiedzi. No jak to jest? To przykład idzie z góry. No tak to jest.
I chcemy takie same standardy w świecie wprowadzać?
Rząd PiSu takie prawo wprowadził.
A my nie
No
A my nie
chcemy takich
wybaczcie.
chcemy...
Nie chcemy.
standardów, jak są w Sejmie. Nie chcemy.
No ja, no chcecie.
No nie
Nie, nie,
Jeżeli to,
chcemy.
nie, nie, nie chcemy.
jeżeli wiceprzewodniczący Rady pisze maila o krępowaniu, dokładnie, tak napisał maila do telewizji państwowej, o kneblowaniu ust przez, przez op, e, opcję rządzącą, no to, no to wiceprzewodniczący, przepraszam, panie Szamocki, nie przeszkadzałem.
Panie Przewodniczący, radzę, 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 radzę czytać dokładnie moje maile.
No pan nie, nie macha mi tu rękoma.
Radzę...
Nie, bo, bo ja nie przeszkadzałem, jak pan mówi. Więc jeżeli pan tak pisze i jest pan w opcji PiSu, mało tego, startuje pan na posła, no to jak ja to mogę zrozumieć? No to chcecie takie standardy, jak były w Sejmie przez ostatnie cztery lata.
My nie, my, my nie jesteśmy w opcji PiSu.
To, ty, tylko, że to nie, tylko, że to nie jest nasz, nasz projekt uchwały, który ma wprowadzać takie standardy. Proszę Państwa, e, oczywiście e, w mailu, w mailu była, była tylko informacja o naszych zastrzeżeniach co do, co do projektu uchwały e, i, i konkretnego punktu tej projektu, tego, tego projektu uchwały, bo dopóki debatowaliśmy ogólnie nad zmianami w statucie, wszystko było dobrze. Problem się pojawił wtedy, kiedy nagle w czerwcu, i co trzeba podkreślić, przed tą sesją czerwcową, która trwała do chyba dwudziestej z kawałkiem, przed tą sesją pojawił się pomysł o, o, skrac- o skracaniu możliwości zabierania głosu przez, przez radnego. Dlatego, proszę Państwa, jeżeli są z Państwa strony jakieś pytania, to, to zapraszamy. Jeżeli nie, zapraszamy jutro na, na sesję Rady Miejskiej, gdzie będziemy na pewno merytorycznie i żywo dyskutować i debatować nad tą zmianą, zmianą, która budzi, jak widać, wiele emocji, zmianą, która jest przez Wielu radnych nie, zmianą nieakceptowalną, niedopuszczalną, której będziemy się z całą stanowczością sprzeciwiać.
A może problem nie jest w tym, że na sesji ma być do woli dyskusja, bo tam są kamery, bo to jest nagrywane od A do Z. Może dlatego chcecie tylko na sesji rozmawiać, a w komisjach nie.
Ja podałem przykład.
Bo jeżeli ktoś dwa razy kandyduje,
Ograniczyć się. Troszkę z tym wypowiedziami, nie tak
Tak, tak.
jeżeli dwa razy, przepraszam,
się ograniczyć.
Argumenty poniżej krytyki.
Pan teraz przedłuża.
jeżeli dwa razy ktoś kandyduje na mistrza świecia
Ale to nie są na naszym poziomie
Tak,
i nie
argumenty, panie
no nie, nie, nie.
zdobędzie mandatu, jeżeli raz się kandyduje na posła i się nie zdobędzie tego mandatu, do urzędu wojewódzkiego i się nie zdobędzie mandatu i teraz chce się...
przewodniczący. Pan wybaczy. Panie przewodniczący, to nie jest poziom dla nas.
I, no, do, do sejmiku wojewódzkiego, no przepraszam.
Do jakiego urzędu wojewódzkiego? Co pan opowiada? Do urzędu wojewódzkiego? No to do sejmiku, no proszę.
No i co?
No.
I nigdzie się nie udało i zaledwie w ostatnich wyborach jednego radnego pan prowadził jedną radną, słownie, teraz jednego radnego i teraz pretensje do demokracji, że jest zła? Do demokratyczny mandat ma Obywatelskie Porozumienie Samorządowe razem z koalicją.
Tylko, tylko, tak?
Nie, nie mam...
Nie, nie tylko, nie tylko, ale większość, ale większość.
Tylko, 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 tylko ma.
A nie
Ale proszę, proszę
Yy, panie, panie przewodniczący,
powtarzaj, że
przypomnieć, ile osób,
nie,
pierdol czyż byle.
ilu mieszkańców głosowało na pana Darka w wyborach obecnych.
nie, ro, nie rozumiem, yy, yy, nie rozumiemy się, nie,
I co? I co?
Czy, czy trzy tysiące głosów oddanych na pana Darka to jest nic?
nie rozumiemy się.
Ja nie mówię, że nic, ale jedne, jeden mandat jest.
No więc, no więc są po to radni tutaj, aby przedstawiać opinię tych mieszkańców, na, którzy na nich głosowali, panie Jerzy.
Yy, panie przewodniczący,
To dlaczego nie przekonał innych mieszkańców, żeby mieć
yy,
Proszę Państwa, a
większość?
panie jeszcze, jeszcze bym, bym chciał się odnieść, panie przewodniczący.
No, no to bardzo proszę.
Yy, my mamy w przeciwieństwie do państwa właśnie ogromny szacunek do demokracji. Wynik wyborów był taki, jaki jest. Wszyscy wiedzą o tym, ale mając ten szacunek do demokracji, właśnie dlatego protestujemy przeciwko tym propozycjom w statucie, zmian w statucie, bo one są niedemokratyczne. Powiedziałem, jest to niezgodne z konstytucją. Pan machał tą konstytucją przed sądami.
Tak, tak.
Tak? No to walczy pan, to walczy pan o konstytucję?
I jak zajdzie potrzeba, będę dalej machał.
No więc właśnie, my mamy szacunek do tej konstytucji, mamy szacunek do Europejskiej Karty Samorządu Terytorialnego, więc te propozycje wskazują na to, że nie macie tego szacunku.
Tak, tak. My też.
Więc demokracja i my z tym wynikiem się zgadzamy, ale wszyscy zostaliśmy wybrani i wszyscy mamy taki sam mandat. Pana mandat nie jest więcej wart niż mój mandat czy pana Tomasza.
I głos do zabierania, a nie tylko jeden. Jo.
Ale oczywiście, że tak.
I nie wytykać, że wprowadził kogoś innego.
Ale oczywiście, że tak. Każdy ma taki sam mandat i gdybyśmy my nie byli demokratyczni, jak pan powiedział, zgodnie z artykułem siódmym Konstytucji, to by nas od dziewięćdziesiątego roku jakiego, jako obywatelskiego porozumienia samorządowego mieszkańcy nie wybrali, a jednak zdecydowali i wybrali nas.
To w, w którym momencie jesteśmy niedemokratyczni?
Proszę, proszę Państwa, schodzimy na poziom argumentów, które, które nie powinny tu padać i, i wstyd mi, że takie argumenty padają przy, przy konferencji
To takie śmieszne, nie? No, bardzo.
Tragiczne to jest.
Tak.
prasowej, bo widzicie Państwo, jak wygląda, jak wygląda, jak wygląda
To jest tragiczne. Później pan posłucha.
Oglądający zobaczą.
debata na, w trakcie sesji. E, przedstawiamy merytoryczne argumenty, a tu pada argument o kimś, że ktoś startował na burmistrza, a się nie dostał. Po prostu ja bym, ja, ja bym, ja bym chciał, bym chciał, żebyśmy może już na tym etapie postawili przecinek, nie kropkę, przecinek do dnia jutrzejszego.
Ja na sesji tego nie powiedziałem, tylko na konferencji.
Dziękujemy Państwu za zainteresowanie tym tematem. Dziękuję wszystkim, którzy stoją z nami, za nami murem i, i nas wspierają w tej, w tej trudnej sytuacji. Mam nadzieję, że jutro w trakcie merytorycznej, poważnej, nie personalnej, ale rzeczowej dyskusji będziemy w stanie dojść do jakiegoś porozumienia. Dziękuję Państwu serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.